Siema drodzy widzowie, z tej strony aqelshen, witam was już w szóstym odcinku FIFA World. Szóstym? Szóstym. Czas bardzo szybko mi zleciał, jest już ten tydzień na YouTubach. A właśnie, i zgromadziło się was dwudziestu i zgodnie z obietnicą organizuję do was konkurs i chyba powiem o nim na początku, bo na koniec pewnie zapomnę. I tak, co trzeba będzie zrobić? Pierwsze, trzeba mieć zasubskrybowany mój kanał. Dwa, trzeba napisać w komentarzu, znaczy nie, dobra, na razie trzeba mieć zasubskrybowany kanał. Dwa. Mm, zaprosić dwóch kolegów, no, żeby zasubskrybowali kanał i podać mi ich nick i w komentarzu napisać swój Origin I D oraz napisać tych dwóch kolegów niki na YouTubie. Nie wiem, jak to powiedzieć. No, w każdym razie tych dwóch kolegów niki na YouTubie trzeba napisać, tak żebym, no, wiedział, czy którzy to twoi koledzy, a nie na przykład jego. No i nie ma tak, że dwie osoby zapraszają tego samego, no bo to tak trochę mija się z celem. I kolejną sprawą jest to, że no, kolejną sprawą jest to, że trzeba dać łapkę w górę i napisać o, jeszcze w komentarzu dodatkowo, dlaczego, znaczy nie, inaczej, jak, jaki jest twój ulubiony klub i podaj powód. No tak, no tak się nie rozpisujcie za bardzo, tak w pięciu zdaniach, o pięć zdań takie maksimum. Opiszcie dlaczego, że ma bogatą historię, ma dużo hajsu, ma dużo gwiazd, nie wiem, cokolwiek. Może być to klub z ekstraklasy, nie wiem, co chcecie. I dzisiaj dokończamy ten turniej. Hmm. Który to był? O, Złote Starcie? Nie, to nie było Złote Starcie, to było coś tam Pucharu Połączeń. Chyba to. Tak, tak. Z jakąś Perugią gramy, pewnie znowu Seria B, tak mi się coś wydaje. No i gramy Bundesligą. W ogóle jaką bramę wtedy strzeliłem na sezonach online. Nie, nie, nie podczas filmiku niestety. Tak mi siadła Balotelli, niestety tego nie nagrałem. Z dystansu tak fajna Angiela od poprzeczki. I w ogóle nie wiem, co się stało, przeciwnik albo miał jakieś haki albo coś. Po prostu w osiemdziesiątej minucie dał pauzę i klawiatura mi przestała działać i jemu też, i po prostu czekałem do końca meczu. Dobra, damy kit. Nie temu. Dobra, do sama. Sam się tu pobawi. I strzeli. A, chyba słupeczka była. I salto. I nie było salta, bo się nie udało.
jeden zero, osiemnasta minuta sam. Jest. Perugia. I stąd. I znowu w obrońcę. Ach. Gdyby to były ręki, to miałbym karnego właśnie. O, Mkhitaryan to jest człowiek, który ma takie strzały z dystansu, że zaraz wam to zaprezentuję. No dobra, nie z dystansu, ale gol. Henrikh Mkhitaryan. Odkryłem nową cieszynkę albo salta usunęli. Bije z dystansu, jak, jak nie wbije, to... No i inaczej powiem, zawsze jest, zawsze leci się o to bramki. Albo bramkarz wybije narożny, łapie rzadko. Albo bramkarz wybije narożny, albo... No albo wiecie co. Hmm. Dobra, to środkowanie, Aubameyang dwa zero. trzy zero, przepraszam. Hmm, uciąłem temat, już nie pamiętam, o czym mówiłem. Dobra, mniejsza o to. O, ale tutaj Royce ograł. Dobra, i co tu zrobić? No i to sam. I liczymy na hat-trick Mkhitaryana. Nie, bo sam nie poda mu. Bo sam jest egoistą i wbije sobie do Royce'a, który nie miałby szans na oddanie strzału nawet. I Mkhitaryan! O, ho, ho, nawet nie było światło bramki. O, no to dobrze, muszę was przeprosić za to. Ależ tutaj ładnie wyszło mi, muszę wam przyznać, taka tiki-taka, mały zarys tiki-taki bynajmniej. I tu, co tu zrobić? De Bruyne, wygraj ten pojedynek. Nie, wygrasz, bo jesteś niski. Ło, jakby to weszło, to też. Tak jak w jakimś tam poprzednim odcinku było. Dostał piłkę, obrócił się w trakcie lotu i strzelił. Takie trochę niefizyczne. FIFA, ale no FIFA World, no to, to, to ta gra łamie prawa fizyki. Ale teraz Royce walczy, walczy. Do Mkhitaryana, Mkhitaryan, lewa noga, Mkhitaryan! No, no widzicie, no. No może dobra, nie z jakiegoś bardzo daleka, ale no tak z... No i komu? No De Bruyne. Zobaczymy, czy De Bruyne da radę. Strzał! Łohoho! Ofensywni pomocnicy są dzisiaj man of the match. Jeszcze ta dwójka. Ten... Znaczy no, gol chyba najładniejszy będzie właśnie Kevina. Dokładnie słupeczka wbił. Tu. Mkhitaryan, Jezu. Dobra. Gdzie on jest? Tu jest. Nie tu. Tu jest. Mkhitaryan? Jest! Hat-trick. dziewięćdziesiąta minuta. Henrikh Mkhitaryan. Dobra, dobrze wymawiam. Mkhitaryan. No dobra, mniejsza o to. sześć zero z Perugią. Tak bardzo nie wiem, gdzie to jest w ogóle. Znaczy no, we Włoszech, to, to wiem. Pewnie w jakiejś Toskanii, czy gdzieś, nie wiem, nie znam się na tych rejonach geograficznych Włochów. Moja... Dobra, i kończymy ten mecz chyba. Tak, no to żegnam was, widzimy się w kolejnym spotkaniu.
No niby słabe pocieszenie, ale zawsze coś. I do Reusa. I Reus wybiega sam na sam. I mykamy bramkarza. I nie udało się myknięcie. Niestety. A właściwie mogłem strzelać, bo i tak był, był gol. Bo go minąłem już. Dobra. Postaram się wywalczyć hat-trick dla De Bruyne. Górna piłka gdzieś tam do kogoś tam. Do sama. Reus, wybiegaj mi tam. Wybiegaj mi tam. Dobra, jak nie ty, to Mkhitaryan. Uuu, piłeczka idealna dla niego. No właśnie nie... Dobra. Nie mam pojęcia, jakim cudem to weszło, bo ta piłka się toczyła w powietrzu. No i tak trochę tak dziwne. No, no zobaczcie zresztą sami w powtórce. Nie wiem. Ten bramkarz musi mieć zero łapania. No, no ale pokażcie mi z innego ujęcia to. O! Jak się toczyła wręcz. A zagramy samolubnie. I strzał! I gol! O, jest, wyszło mi. Chyba jednak dwa razy góra, nie wiem. Coś pozmieniali albo ja wam źle mówiłem, przepraszam. Dobra, jest dwa zero, dwa gole Mkhitarjana i chyba znowu będzie hat-trick. Dobra. Gdzie jest Mkhitaryan? Gdzieś tam jest chyba. Dobra. Przedryblował. I schodzenie, i strzał. Ależ wyjął, o kurczę. Patrzajcie wy się, dobry bramkarz chyba. Nie, nie, bo, bo ma zero łapania, to nie jest dobry. Dobra, Mkhitaryan popraw. Strzał. I chyba bramkarz łapie. Zero łapania. No bo, no proszę was, to co zrobił Thiago Cionek. Ta kontrola piłki. No to... Gol. A, De Bruyne. Ach, uwielbiam patrzeć na moich ofensywnych pomocników. No dobra, pomocników. Bo muszę im zmienić formację. I oczywiście musiał być niecelny, tak? Musiał. O, tutaj błąd. Gdzie jest, gdzie jest Mkhitaryan? Gdzieś Mkhitaryan jest tam, dobra. Idź, biegnij, biegnij, człowieku, biegnij. I, i strzał! Jest! Drugi hat-trick z rzędu Mkhitarjana. Heinrich. Normalnie jak ten. Nie, Hitler nie ma na imię Heinrich. Adolf miał, dobra. Mój błąd, przepraszam. Jak mi YouTube usunie filmik za to, że powiedziałem Adolf, znaczy no Hitler, to się zdenerwuję. I... U, no dawaj, no strz... no kur, no i widzicie, no kur, kurczę, klikam strzał, a on... A on, a on, a on biegnie dalej. No cztery zero, pięćset końców pada do kieszeni. I pamiętajcie o konkursie, tam do wygrania będzie sto ka.
Tyle. O, patrzcie, jak się cieszą. Jest, wygraliśmy pięćset pięćdziesiąt coinsów, jesteśmy tacy świetnie, graliśmy drużynę z serii B na poziomie początkującym. Jeden strzał celny, czternaście. M, a, jedziemy, przepraszam. Wow. Kurczę, jakbym miał sprzedam jakiegoś zawodnika i jeszcze zrobię pack opening. Jedną paczkę za siedem tysięcy pięćset. A, i coinsy zostaną... Znaczy tak, wygra osoba, jeśli w przeciągu dwóch dni nie zgłosi, no to niestety nagroda przepada, a jeśli się zgłosi, no to sprzedaje Royce'a i mu daje hajsy. No to weźcie tam się jakoś postarajcie. I co jeszcze? A, mój klub. I proszę, jak trafię jakiegoś... Jak trafię kogoś dobrego, to nie, to wróć do posiadanych kart. Złoci zawodnicy, dobra. Jak trafię kogoś dobrego, to, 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 to będę taki szczęśliwy. Dobra, kogo sprzedać? Portil jakiś słaby mi się wydaje. Sprzedaj go. Dobra, siedem tysięcy pięćset. Złota paczka, chyba że jest holenderska, to kupię holenderską złotą paczkę. Nie, jest tylko włoska, dobra. Dobra. I tak. Nie patrzę, zamykam oczy. Proszę, Robben. Robben. trzy, dwa, jeden. Otwieram oczy. To, żem dostał Robbena. Ale ten bramkarz mi taki dobry się wydaje. osiemdziesiąt trzy parowanie, pięć refleksów. Wyślę sobie go do klubu. Eder, który jest bardzo dobrym napastnikiem też. Kontrakty sobie wyślę do klubu. No zresztą dobra, już nie będę tego przy was robił. Narka.